W sprawie zamieszania wokół największego polskiego koncernu paliwowego minister skarbu, właściciel dwudziestu ośmiu procent akcji spółki, już przed południem składał raport w kancelarii premiera.
Premier chciał mieć raport w tej sprawie, co się dzieje. Premier akurat, no, myślę, że nie ma szans w ogóle zajmować się operacyjnie poszczególnymi przedsiębiorstwami.
Premier nie, ale podlegający mu bezpośrednio szef służb przygotowanych do działań operacyjnych tak. Wczoraj o piątej po południu Urząd Ochrony Państwa na wniosek prokuratury zatrzymał prezesa spółki P K N Orlen. Prezes został przewieziony do prokuratury.
Pięć samochodów, kilkunastu oficerów U O P u, podczas gdy pani prokurator ma moją komórkę, do tej pory zawsze się stawiałem w charakterze świadka na przesłuchanie. Tak.
Po krótkim przesłuchaniu Andrzej Modrzejewski został zwolniony.
Dziękuję bardzo.
Prokurator nie widział potrzeby, by go aresztować. Co więcej, sam prezes twierdzi, że kilka godzin przed zatrzymaniem sam zjawił się w prokuraturze i składał wyjaśnienia. Dziś ponownie przesłuchiwali go oficerowie Urzędu Ochrony Państwa. Zamieszanie wokół prezesa Orlenu wybuchło kilkanaście godzin przed dzisiejszym posiedzeniem Rady Nadzorczej spółki. Rady, której członkowie na wniosek ministra skarbu kilkakrotnie próbowali odwołać prezesa. Do tej pory bezskutecznie. Pozostali akcjonariusze bronili Andrzeja Modrzejewskiego. Bronili do dziś.
Oni się do tych zmian nie palili. Przeprowadzono więc je w taką metodą, która naprawdę w standard wolnego rynku, państwa prawa, czy nawet państwa demokratycznego się nie wpisuje.
Jaką rolę w odwołaniu szefa P K N Orlen odegrał Urząd Ochrony Państwa? Czy wczorajsze aresztowanie mogło wpłynąć na decyzję Rady Nadzorczej? Szef Sejmowej Komisji do Spraw Służb Specjalnych zastanawia się nad niecodzienną kolejnością wydarzeń. Na wtorek zwołał posiedzenie komisji.
To jest wystarczający powód do tego, żeby wyjaśnić, czy te działania nie miały związku z późniejszymi decyzjami gospodarczo-politycznymi.
Odwołany prezes twierdzi, że padł ofiarą politycznego spisku. Minister skarbu nie mógł odwołać go głosami akcjonariuszy, skorzystał więc ze służb specjalnych.
To akurat jest nieelegancka insynuacja. Ja mogę tylko powiedzieć, że <clears throat> w to, w to nie byłem zaangażowany, jak mam to inaczej wytłumaczyć.
Prokurator zarzuca Andrzejowi Modrzejewskiemu ujawnienie poufnych informacji w czasie, gdy kierował on jednym z funduszy inwestycyjnych, a więc zanim trafił do Orlenu. Od dziś spółką kieruje Zbigniew Wróbel. Minister skarbu osiągnął to, na czym zależało mu od dawna. Koncern, który w roku dwutysięcznym wpłacił do budżetu dziesięć miliardów złotych podatku, kierowany jest przez jego człowieka. A przed firmą niezwykle ważne decyzje. Koncern importuje surowce do produkcji paliw z Rosji. Pośrednikiem w tym handlu jest mała spółka zarejestrowana na Cyprze, przez którą przechodzą wszystkie kontrakty. Umowa warta miliony dolarów wygasa z końcem tego roku.
Nie wykluczamy przedłużenia umowy z tą firmą.
To już zależy od nowego prezesa, znacznie bardziej przyjaznego ministrowi skarbu. Pozostaje pytanie, dlaczego odwołaniu starego prezesa zafundowano atmosferę skandalu.
I to w taki sposób, żeby wszyscy zainteresowani zobaczyli to i o tym się dowiedzieli, dlatego że nieprzypadkowo skorelowano ten fakt z doniesieniem publicznej telewizji, przecież rządzonej przez polityków lewicy.
Karuzela stanowisk w spółkach z udziałem Skarbu Państwa po każdych wyborach jest już standardem polskiej rzeczywistości, do którego przyzwyczaili się nawet zagraniczni inwestorzy. Ale też nigdy nadzoru nad tą karuzelą nie sprawowali funkcjonariusze służb specjalnych. Chciałoby się mieć nadzieję, że nie sprawowali go również w tym przypadku. Mikołaj Kunica, Fakty.